Ha. Spieszymy się, śpieszymy, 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 biegiem, biegiem, biegiem. <laughs> Siemano, cześć, witajcie bardzo serdecznie po raz kolejny w The Crew. Słuchajcie, oprócz tego, że ulepszyłem Nissanka, to znaczy no zrobiłem testy, jest teraz nieco lepszy i na śnieg się świetnie nadaje, to właśnie oprócz tego faktu, że troszkę nam to pomoże, to jest jeszcze drugi fakt taki, że ja dzisiaj po prostu czuję, że żyję. Nie ma kompletnie szans, żebym coś przegrał. Wiecie z jakiego względu? Otóż obudziłem się rano, szybka podróż, zanim sobie rozpowiem, to wam powiem. Opowiem. Skoczyłem do łazienki, wróciłem, jakaś tajemnicza siła, nie wiem, coś się stało, zamroczyło mnie.
Big run tonight, Alex.
Nie przeszkadzaj mi, nie dzwoń, jak ja tu opowiadam.
Deliver, and you're another step closer to Shiv.
So no pressure.
Po prostu, nie wiem, coś się stało. Zaczepiłem się nogą, coś akurat leżało na ziemi. Jak przypierniczyłem kolanem w kant, w róg, w natarcie drzwi, tak to nazwijmy, to po prostu czułem w tym momencie, że żyję. Ja po prostu czułem, że żyję. Żadnej kawy, żadnych energetyków, nic nie trzeba, ziomeczki. Po prostu wystarczy, że się w coś porządnie pieprzniecie. Naprawdę, ja czułem, że żyję i teraz jestem tak mega pobudzony, że no tylko kurczę, no nic mi więcej nie trzeba, proponuję to wygrać. I jeszcze coś chyba miałem mówić. Aha, jeszcze jest fakt takiego czegoś, muszę tu stąd wyjechać, że zdobyłem 40 poziom przy okazji tutaj tych moich wyzwań, znaczy no tych teścików świetnych i odblokowałem turowego, tu jest, w Los Angeles, jest tunel torowy, jaki turowy? Torowy, tura to ty sobie możesz. Torowy, samochody bardzo szybkie, lecz jak oni to mówili? O, jeszcze coś tu jest, test ucieczki. Ej, a tego ostatnio nie wygrałem, może to jeszcze zrobimy. Ostatnio to próbowałem, ale autko mi nie dało rady. Samochody bardzo szybkie, lecz jak ona to mówiła, że czułe, że coś trzeba uważać na nie po prostu jak się jeździ. Dobra, uciekajmy ze strefy. Teraz ten Nissan jedzie nieco szybciej, ale to chyba i tak nie wystarczy, żeby stąd spierdzielić. No o kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze. Ściga mnie ta strefa, ale i tak dalej dojechałem. Chyba dojechałem dalej niż ostatnio. <laughs> Kontynuuj, nie, to nie jest na mój wózek. Jedziemy, jedziemy, jedziemy Dziadka Mroza i tutaj. Nie tutaj, tylko tutaj, moi drodzy. Graj, co to jest? Poziom normalny, zalecany 530, a mam 603. Można? Można, jest fajnie. Tym razem mam nadzieję to wygrać, bo ostatnio coś nie dawałem rady. Bo mi autko nie śmigało i popełniłem też taki głupi błąd. Teraz to wygram, nie ma opcji, żebym tego nie wygrał.
All right, guys, drive hard.
Let's go! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurczę, jak się popatrzę tylko na te drzwi, to mnie jeszcze... Wiecie jak to... Uj. Dobra, kto ma najlepszy wózek tutaj? Hehehehe, heszki, już patrzcie, jak was wyprzedzam. Co, siedzisz w Porsche, to nic nie znaczy. Fuck. Słuchajcie, ja się tak boję najgorzej, bo oni kurwa tu jeździć nie potrafią. Nimi tu tak miota. A przy okazji jak nimi miota, to we mnie też wderzają. I to jest lekki ból. Ból dupy. Ja się też zastanawiam, czy po tym wyścigu od razu nie pójdziemy do tych torowych samochodów, czy Zoe tam czegoś nie przygotowała, czy Roxanne, czy ktoś tam kurczę inny. Oj, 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 tu ostatnio wypadłem, bo przegazowałem. No i popatrzcie, już na prowadzeniu, już pierwszy, już bardzo szczęśliwy. Zabierajcie tą choinę. W ogóle nie wiem, czy macie już choinkę ustrojoną, ale ja jeszcze nie. Hehehehe, ja to dopiero będę robił, tylko że nie wiem kiedy. Teraz prawdopodobnie przez weekend. Taka historia, słuchajcie. Czekam na tą koszulkę z kapselu, ale kurczę, no, żubry! Wiem, że bardzo dobrze koło was, ale niestety nie. I coś się na tym kapselu nie mogą wyrobić. Jeszcze zamówiłem kubek, to może dlatego przy okazji. Bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Musiałem tak, wiecie, żeby zobaczyć, co wam wcisnę. O, <laughs> tak to nazwijmy, tak to zreasumujmy. Ej, dlaczego oni mnie tak bestialsko ścigają? Ale mi się podobają tutaj wyścigi po tym śniegu, masakra. Dajcie mi ich więcej, tak wiecie, po śniegu, po jakimś żwirze, nie wiem, czy wiecie, po terenach takich fajnych, piaszczystych czy coś, to są moje ulubione wyścigi. Po asfalcie to jeju, to już za dzieciaka się w Colin McRae tam pojeździłem po takiej trasie w Niemczech, to tam zawsze się po asfalcie jeździło, ja to tak tam po prostu piłowałem tą trasę, tak ją po prostu tłukłem, wykręciłem najlepsze czasy, jakie się tylko dało. Kurwa, lawina. Także po asfalcie już mnie to raczej nie rajcuje, takie właśnie po śniegu, no <laughs> świetne. W ogóle śnieg to ja w każdej grze lubię, no to jest zajebiste. W Call of Duty tam mapy na śniegu, no, ale moje ulubione zresztą. Teraz tutaj po śniegu jazdę też, a kurczę, sporty zimowe też na śniegu najlepsze, a popatrzcie co jest. Śniegu nie ma. Aczkolwiek jest na to wytłumaczenie, dlaczego w tym roku i w zeszłym i prawdopodobnie jeszcze w przyszłym będą słabe zimy. Zobaczcie sobie na kanał Nauka to Lubię, tam typek opowiada bardzo dobrze, wyjaśnia. No, oprócz tego, że dużo rzeczy się możecie dowiedzieć z różnych dziedzin, to ciekawe opowiada i jedną z rzeczy, o których mówi, to jest właśnie zima tegoroczna, czy tam zeszłoroczna też przy okazji. I dlaczego tak się dzieje, że są akurat ciepłe? No bo kurczę, kiedy ostatnio mieliście taką zimę, że ja wyszedłem na dwór No teraz grudzień przed Wigilią jest ciepło, no masakra, ja nawet w samym sweterku mogę chodzić, he, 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 bo mi ciepło. Nawet okno sobie w nocy otwieram praktycznie na godzinkę, niech się ciut przewietrzy i mi nie jest zimno. Czajcie, co to jest za zima? Powinno jebać po prostu zimnem i śniegiem, umówmy się. A tu nie, to po prostu nie, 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 nie. Ale z jakiego względu to was tam odsyłam, znajdziecie sobie. No obejrzcie sobie wszystkie, ja obejrzałem wszystkie, było bardzo fajnie, on typek fajnie opowiada, różnych rzeczy, ciekawych rzeczy się możecie dowiedzieć, więc was tam zachęcam sobie, wejdźcie.
Almost there.
Meta, ha, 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 zwyciężyłem, frajerzy! Kto jest pierwszy? Ja jestem pierwszy. Dajcie mi jeszcze złoty medal, bo ogólnie zasłużyłem, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Mission completed. Oj, tak! Dziękuję. Się zastanawiam, jaki samochód zrobić na torowy. Może sobie kupimy jakiś nowy, co wy na to? Wydam te kredyty The Crew i walić to. Kupujemy nowy wóz. Kupujemy nowy samochód. No teraz będę je przeglądał dopiero. Może nie tak jakiś zajebiście drogi.
You did it. This was a big one, Alex. Shiv has to take notice soon.
What that mean? O, kolejne.
We've worked it out. The police lockdown on the Mountain States was all Coburn. He's been selling impounded merchandise. If we can tie him to it, that's all the evidence Zoe needs to take him down.
Good work.
Oh yeah! Tylko pytanie, gdzie to jest? O, hu, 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 ziomeczki. Nawet nie tak daleko. Czym jadę? Serio tym? A po cóż to? Po cóż to ją? O Jezus, a tu jest dopiero daleko. Najmita. Nie, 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 tylko nie Chevroletem. Ale dobrze, jak tak, to tak. Ale najpierw jedziemy tutaj. Ustaw znacznik. Ja nie rozumiem, dlaczego Nissanem wyścigowym, tak? Czekajcie, co ja zrobiłem? Ustawiłem znacznik? Wyścigowym ja się mam ścigać po śniegu, czajcie bazę? To jest tak troszkę dość dziwne. I dlaczego mnie prowadzi przez las? Tego też za bardzo nie wiem. Nie, nie prowadzi mnie przez las. Tutaj, ej no Boże, zakończyłem wyścig i mnie wywaliło tutaj. Au! Normalnie samochodu już by nie było. Wywaliło mnie tutaj. Z jakiej paki to ja szczerze wam powiem nie wiem. Chyba że sam nie zauważyłem, jak tam wjechałem. Ale raczej w to wątpię. Gdzieś tu jest satelita. Wiem, że jest satelita, nie musicie mi o tym mówić. Ale jak zwykle nie mam czasu i nie mam ochoty na to, żeby jej szukać. Zresztą jakoś żyję bez tego znajdowania tych satelit. Gdyby one były łatwiej do znalezienia, wiecie, byłyby przy drodze, a nie gdzieś tam, że zawsze się muszę wpierdzielić w jakieś miejsce. O, Coca-Cola jechała. O, tutaj też coś mam, proszę bardzo. To jest prędkości 59? What the fuck? Jest 59.
Dobra, mamy tu po drodze. Ej, spadaj ty ze złotem. Czym on jedzie? No dobra, ty masz Lambo, a ja mam Nissana. Ale on się będzie ślizgał, ja wam mówię. Cichutka i zakręt. O Jezu, trzymaj się drogi. Dajcie mi brąz przynajmniej. No bez przesady. Brąz będzie. Dobra, brąz jest. Oj, to chyba jakoś... Nie wiem, co ja odblokowałem. 36 wtrysk. Spierniczajcie. Jakie to było daremne.
Alex, we've got a situation. Roxanne's in trouble. The cops are on her.
How? Why isn't she with you at the HQ?
We're tracking on how Coburn's selling the impounded contraband. She needed to tap into an isolated server and she tripped some kind of alarm. I'm sending you the nav route now.
Nie chyba, tylko na pewno uruchomić jakiś alarm. Kto ci kazał drążyć? Kto ci kazał grzebać łapkami w tych serwerach? Uff. Nie masz lepszych rzeczy do roboty. Kurwa, no nie masz. Kawa, cokolwiek innego. Kolanem w drzwi. <laughs> Przebudź się i myśl, co robisz. Czekajcie, jestem na miejscu. Aha, czyli będę przed glinami uciekał, no prosta rzecz. Prosta sprawa i hamujemy. Ojej, ja zawsze mam wrażenie, że to przeburzę. O, w każdym podpunkcie mogę coś blokować. Złoto, złoto, złoto.
We've got 7.2 seconds before Coburn's guys get here. I suggest you move this thing as fast as you can.
Nie gadaj, tylko wsiadaj, no już minęło 5 sekund.
Your suggestion is duly noted.
Jasne, bardziej przegazuj, jeszcze zaszpanuj tu, nie wiem, krzaką, kurde. A później dopiero ruszaj, nie?
Don't wreck the ride, Alex.
A, przejdź trasą do ucieczki. Dobra, czyli co? Ja nie uciekałem. Aczkolwiek podejrzewam, że za chwilę ludzie Coburna będą... Dobra, przynajmniej się trzyma drogi, przynajmniej jest asfalt, a nie tak jak poprzednio, jak próbowałem tym Nissankiem jechać tam po śniegu na początku tego Yellowstone, to kurczę, tak miotało po drodze. Aczkolwiek coś widzę, że tutaj też jest lekka pokrywa śnieżna i też będzie nami ciepać. Będzie nami ciepać. Ciepać! Wiecie, ciepać! Dobra, uspokój się, proszę cię. Jest poranek, tak, ty zjadłeś śniadanie, oczywiście możesz drzeć, ale nie do mikrofonu i nie do ludzi. Chyba że się wam to w jakiś sposób podoba. No.
Watch it!
Co łaciet? Dajżeż spokój. Moment, 10 km, 5 minut, jasne, damy radę. Ja takie misje lubię, bo nie mam żadnych wrogów, którzy mi, kurczę, przeciwników na trasie, którzy mi utrudniają życie, wpieprzając we mnie. Roxanne, błagam cię, kto tu jest mistrzem kierownicy? Popatrz, jak ja bokiem wchodzę w każdy zakręt. Patrz. I jeszcze.
Oj, coś ten Nissan tak ma jakby mało pary w kołach. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Trzeba tego wyczuć. Trzeba mieć więcej pary w tym Nissanie.
Watch it!
Roxanne, błagam cię. Możesz na chwilę wysiąść i samochód nam od tyłu wytrzeć. Przydałoby się. Z tego względu, że no jest brudny, nie? Cicho, nic nie powiedział.
Careful!
Dobra, powiedziała jednak. Dobra, postarajmy się już w nic nie uderzyć, bo biedna się stresuje. Ciekawe, co bym zrobił, sobie powiedział, jakbym takiego flipa wywinął. Niechcący oczywiście, nie? Nie. To ciekawie, co by gadała. Oj, otarłem się, nic nie.
Watch it!
No kurczę, tylko się otarłem. Dziewucho, błagam cię. Cyk. 7 kilometrów. W ogóle na ile nas ta... Nie no, ta kampania nam chyba pozwala na... Ja coś czytałem, 10 godzin rozgrywki w trybie dla singla, w sensie, że kampania jest mniej więcej 10 godzin. Oczywiście już nie wliczam wszystkich moich powtórek. No bo w sumie tak by to też mniej więcej wychodziło, bo jesteśmy już przy czwartym typie samochodów, przy torowym. A później... Czy to jest piąty? To jest... Kurde, teraz nie wiem, czy to jest piąty, czy... Ja pitole, torowe chyba są ostatnie. Ej, kurczę, teraz sobie nie... muszę zobaczyć, bo nie wiem, czy czasem jeszcze czegoś nie ma. No ale mniej więcej tak z 10 godzinek, tak wiecie, 20 parę odcinków. Wydaje mi się, że będzie, bo to tak <laughs> zawsze na odcinki przeliczam. Dobra, że nie trzeba przed nimi uciekać, bo byłem święcie przekonany, że będę musiał przed nimi uciekać, a tu spoko jazda pod górkę, jeszcze po śniegu mniej więcej fajnie ten Nissanek ogarnia. Lepiej jakby było złoto oczywiście. No kurczę!
Watch it!
Wiedziałem. A dlaczego ona się musi za każdym razem odezwać, jak ja czegoś dotknę? Dotknąłem go? A, nie dotknąłem. <laughs> Oj, bandy, dotknąłem. Uwaga, watch it.
Careful!
Careful to. By mogła dać spokój. Patrzcie, jak tam teraz mega daleko jeszcze. Kolejna Coca-Cola jechała. Idzie śnieg, nie, idzie śnieg. Uff. Pada śnieg, pada śnieg, złamie.
Watch it!
Watch it careful. Powiem dwa razy przypierdzieliłem. O, znowu coś powiedz. Popatrzcie, nie odezwała się pierwszy raz. Szacun. Szacuneczek. Szacuneczek dzieci ulicy. O, teraz się na pewno no, wiedziałem. 2 minutki. Jasna sprawa, przecież co to jest 2 minutki. Chyba że będą mega zakręty, no to wtedy jest po ptakach. Otarłem się o niego? Nie otarłem, widzicie, wiecie, wiem kiedy użyć nitra.
Ludzie Coburna. A w ogóle ona była w Fordzie jakimś. Dlaczego ona sama nie mogła uciekać, tylko czeka na mnie? I don't know. Kurczę, faktycznie. O Jezu! Wracaj na trasę. Na trasę, a nie na śnieg. Ej, zobaczcie. Minuta 20. Cholera, ja wiedziałem, że będzie po zakrętach, ale nie wiedziałem, że może być faktycznie w którymś podpunkcie ciężko. Przepraszam.
Careful!
No wyluzuj, bo mam minutę i kilometr. Dobra, nie, bo ja znowu panikuję. A to nie ma podstaw.
We're close, Alex. We're really close.
O, jakie fajne miasteczko! Aaa, jaki pałacyk w śniegu! Zajebisty! Meta. Pięknie tutaj. I co dalej? Proszę, 41. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy za poziomik. O, srebro, no może być. Nie będę tak jakby dyskutował, biorąc też pod wzgląd to, że no rozpierniczyłem się o dużą ilość band. 580. Pa! Tak, torowy to jest chyba ostatni, mi się wydaje, kurczę. Już tak nie kojarzę, ale tak mi się wydaje. Nie szczaili się. Ha, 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 ha.
<laughs> Thanks. That was close.
Did you get anything?
I have to look over the files at HQ, but you'll be the first to know if I find something on Coburn.
O, oszroniony Nissan. Kolejna rzecz, którą bardzo lubię. Dobra, wiecie co? Po drodze na pewno jest dużo testów. Dobra, jeden test. <laughs> Ale tu mamy coś nowego. Mogę tutaj wykonać szybką podróż, albo tutaj? Nie ustaw znacznik, pogięło was. To my musimy się udać gdzieś do kolei. A choćby tutaj, najbliżej. Dworzec w Detroit, szybka podróż i tam się kopsniemy, zamienimy wózek i dojedziemy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, tu kurczę, powiem wam szczerze, już wam to nie raz mówiłem, ale to tyle razy ratuje tyłek. Tu, nie? Dworzec w Salt Lake City. Boom! O Jezu, ale jedziemy dziwnie, masakra. Będę żygał! Dobra. Jesteśmy na miejscu, super.
Jesteśmy na miejscu. Wczytywanie. Ciekawe, jak daleko tam jest. Panie, jak daleko do wyścigu? A, wydaje mi się, że nie aż tak. Najemita. Ustaw znacznik. Tylko że jedziemy tym. Czego nie lubię. Bo jest wolny. Umówmy się. 7 kilometrów. I w boczek. I jedziemy. Tak, wiem, że tu jest... Dobra, może... Cio, znajdziemy satelitę. Zobaczę na mapę. Nie ma opcji. Ja wam pokażę, że ja jednak potrafię. Troszkę to zajmie, podejrzewam. Gdzie tu jest ten znaczek satelity? Powinien być taki mniej więcej, gdzie jest. Chyba że już się nie będzie objawiał, bo ja jestem w jego obrębie. Dobra, no to wróć. No wróć mi na trasę i poszukajmy. Nie, jedziemy na wyścig. Po prostu darujmy sobie. Jak zwykle nie umiem tego znaleźć. Ja no, jestem lewy w tym szukaniu, więc ja bym musiał mieć chyba dokładnie oznaczone, w którym miejscu to mniej więcej mam. Oj, odarłem się o policję. Dobrze, że nie wjepczyłem w nich, ale jednak w drzewo wjebałem. No przepraszam was, jest śnieg na nawierzchni, ja mam nieodpowiednie opony. No czego chcieć więcej? Proszę. 6 kilometrów, to w sumie nie może być tak daleko. Tylko że po zakrętach, a tego to ja nie cierpię. Znaczy no, uwielbiam zakręty, jak jest wyścig. Jak mam gdzieś dojechać, to najlepiej by była prostka, ja bym mógł jechać te 200 coś na godzinę, bez żadnego kompletnie skręcania. I to by było najlepsze wyjście w tejże sytuacji, aczkolwiek, no na razie czekaj, nie mogę za bardzo narzekać na nic. Oj, przytarłem znowu coś. Tylko że na tej nawierzchni, kurczę, ten Nissan nie za bardzo chce skręcać. Muszę mu hamować, bo będzie czołowe z tirem! Oj, tir się przewrócił. A, masakra. Święty mi... Nie, to nie jechała Coca-Cola. To znaczy, to jechała Coca-Cola w takim dużym baniaku. A mogę na wprost? Patrzcie, mniej więcej. O kurwa!
Alex, we've got a huge problem. It looks like Coburn hired a hitman to come after you.
Man, he works quick. So what's the play?
He wants to kill you. Take him down before he gets the chance.
O kurwa, a będziemy eliminować. Dobra, proszę bardzo. I on będzie przede mną uciekał, tak? Sweet. To dość logicznie. Mega bardzo logicznie, tak mi się przynajmniej wydaje. O, przepraszam, ja tu skręcam. O, właśnie w taki oto sposób. Wynajmijcie kogoś od barierek. Bo trzeba naprawić.
Ale tu są fajne miasteczka. Fajnie. Zróbcie The Crew 2 z bardziej dopracowaną oprawą graficzną, a mniej więcej w tym samym stylu utrzymanym. Będzie świetna gra naprawdę. Pozwalam wam zapakować do pudełka, nie wiem, z 6 płyt. Spoko, nie mam z tym żadnego problemu. Call of Duty mogło, to wy też możecie. Tylko że wy na dwóch płytach jesteście lepsi od 6 płyt tamtych. A, nie wiem, czy to robi. Darujmy sobie.
Reporting a dangerous driver in the area. Pursue on sight.
Balon. Tu, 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 tu. Ojej, ale tu miota tym samochodem. Tutaj jakby on czuje to, że jedzie. Mogłem to poskracać, jasna sprawa. Aj, przepraszam. Ale dziwnie się jedzie po tej nawierzchni tym autem. Masakra, co to jest? Ej, jestem. Szybka, nie solo. Pagany samochód w wersji rajd. Przecież. Nie gadajcie, że będziemy skakać ze skoczni. No pogięło was? <laughs> Fajnie by było, co nie? O kurwa.
There he is!
Nie rób te... Nie, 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 nie. Kurczę, ja wykrakałem. Dobra, robimy jump.
Take him out.
Zdejmij zabójcę. Iż... What the fuck? Przecież to nie miało prawa przeżyć. Zero. W ogóle skoczyłem dalej niż... Czy ja moment się zastanawiam, czy ja tu przejadę. O kurde, a na wprost.
You got him.
Wyluzuj, dziewczyno. Mam go. Mam go, doganiam typa. Jehehehehe. To ma życia 65. Czekajcie, bo on tu kurwa jeździ jakimś... No, jak ja mogłem w tak...
Don't let him get away.
Przepraszam cię, ty się nie patrz na to, co nadjeżdża, tylko się najlepiej odsuwaj. Pom, porom, pom, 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 pom. Czekaj, kurczę, jakbym tam nie przydzwonił, to już bym był praktycznie, mi się wydaje, przy nim, ale... Renifer! Aś, to musiało być. Skrócimy sobie.
Nice. Now move in for the kill.
Ha, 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 ha!
He's almost down.
Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Takie tripy tu się robi. Przydzwoniłem w typa ładnie. Dobra, ja chciałbym złoto, to by było mega fajnie, nie? Dawaj, dawaj, przydzwoń w niego jeszcze raz. Poszedł! Cześć! Ej, niebywale szybko mi to poszło. Niebywale szybko, serio. Złoto jak nic, musi być. Nie ma innej opcji. Złoto! Złoto dawaj. Dawaj mi złoto. No, dziękuję. Dziękuję. My. Poziom 38. Szacun. O! Premia do czego?
Powrót. Muszę z nim pogadać. Chyba.
Nice takedown, Alex. Local PD has taken the hitman into custody.
A mi odpuszczą, tak? Super.
Let's not get too excited. Coburn won't stop sending guys until he gets me.
To jest możliwe.
How are you holding up?
Well, apart from the death threats, swell. What do we got?
Another lead on Coburn's operation. Get to the location on your map.
Dobra, ale to słuchajcie, tam pojedziemy w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że ten odcineczek się wam podobał, mimo moich kilku odpałów. No i co, zostawcie łapę w górę, jak się wam podobało. Ja będę widział, będą kolejne materiały, będzie fajnie. No i trzymajcie się gorąco, cześć, na razie, pa.